Dzień dobry bardzo wszystkim. Kochani, dzisiaj pragnę podzielić się z Wami sesją 15 z serii 30 sesji, które spisałem w tej formie Bóg i ja, wewnętrzne rozmowy z Bogiem. Sesja została spisana 13 września 2024 roku. I ta sesja jest o pokochaniu siebie. Zaczynam ja. Bogu jestem i wiem, o czym chcesz dziś powiedzieć mi. Doprawdy? Tak, o miłości, o pokochaniu siebie. A o czym innym warto mówić, jeśli nie o miłości? Gdyż to z miłości się zrodziłeś i miłością zatem już jesteś. Choć może wydawać ci się, kiedy patrzysz swoim umysłem ziemskim na karykatury na swój temat w czasie, że to nie miłość cię zrodziła. To pamiętaj, to ci się wydaje. Ten świat, to lustro jest na niby, na chwilę. I to przeminie, gdy w czystości obraz ciebie się rozmyje. Lustro stanie się tak klarowne, że nie będziesz już potrzebował w tym świecie, w tym lustrzanym odbiciu, widzieć miłości, widzieć siebie. Gdyż to tylko formy, których owszem źródłem stworzenia jest miłość, którą jam jest. Jak wiemy, formy przemijają i przeminą, obrazy miłości przeminą. A miłość nie przeminie, gdyż ja nie przeminę. Miłość to ruch życia, którym jam jest. Ruch w umyśle, by móc zwyczajnie prosto bawić się w stwarzanie, w radość stwarzania. Gdyż taka jest natura moja, stwarzanie. Czemu pytasz? Gdyż istnieję, a istnienie jest mocą twórczą, którą jam jest. A jak już wiemy, kochany, ty też jesteś. Choć ściślej mówiąc, jam jest tobą, miłość, z której zrodziłeś się w ruchu, jest tobą.
Czemu tak trudno się jest nam ludziom pokochać siebie? Kochany, to tylko dlatego, że próbujesz zrobić coś, czym już jesteś. Próbujesz stworzyć miłość, siebie w czasie na nowo. To wynika z tego, iż nie patrzysz mymi oczyma, a swemi ludzkimi myślami na siebie. Nie dostrzegasz miłości, gdyż nie dostrzegasz siebie w pełni. Gdyż szukasz siebie w czasie. Szukasz siebie w obrazie na zewnątrz ciebie. To przemija. A miłość jest, jak i ja jestem, ja i miłość jednośmy. To proste. Przyjmij to, dopuść to do siebie, czyli nie kombinuj. Pozwól sobie nie wiedzieć, a bądź teraz, który jesteś, jaki jam jest. Nie wyobrażaj sobie mnie, nie wyobrażaj sobie Boga, gdyż te wyobrażenia będą zawsze karykaturą. Tak jak i wyobrażenia na swój temat, twój temat, tak jak i wyobrażenia o miłości zawsze będą karykaturą. Tak jest, gdyż to przemija, a ja nie przemijam, miłość nie przemija. Zmienia formę, jak i ja przybieram formy, ale forma to nie ja. Formy są tymczasowe, formy miłości są tymczasowe, przemijalne. Jak wszystko, co pojawia się z mocy stwórczej, z miłości w czasie i przestrzeni, to przemija. Jak dźwięk, którego bazą jest cisza, cisza będzie zawsze, a dźwięki przeminą. Forma wyrazu przeminie, a ty ze mną w jedni teraz nie przeminiemy. Boisz się, kochany, tylko utracić formy. Trzymasz je na siłę, zatrzymując, próbując, zresztą bezskutecznie, zatrzymać miłość, zatrzymać wyrazy miłości dla siebie. Tym jest ludzka miłość, posiadaniem. Posiadanie czegoś, co przemija, jest absurdalne, niemożliwe, kaleczy przepływ miłości. Dobrze to można dostrzec w obrazie, jaki ludzkość kreuje sobie od jakiegoś czasu. Posiadanie. To jest wielka, wielka iluzja umysłu. Fundamenty na wodzie stawiane. Nie zatrzymasz tego, nie zatrzymasz niczego, gdyż nic nie należy do ciebie. To należy do Boga, do mnie, a ja jestem Bogiem miłości, Bogiem wolności, gdyż nic mnie nie wiąże.
Miłość, bracie kochany, to wolność, jak i ty w moich oczach jesteś wolny. Patrz mymi oczyma na siebie, gdyż ja już widzę ciebie, jestem tobą. To dużo, dużo prostsze niż trzymanie się posiadania czegokolwiek na swój temat. Jest to, co jest, a to, co przemija, przemija. Prostota stworzenia. Przyjmuj to, co jest, puszczaj to, co przemija. Ja tak działam w przepływie miłości, której nie zatrzymuję, gdyż nie da się nic zatrzymać. Gdyż nie ma nic, jest tylko teraz, którym jam jest. I wiesz, że kocham Ciebie, gdyż jesteś miłością, gdyż miłość już jest Tobą. To jak ciało Twoje już jest tańcem żywiołów, tak i Ty już jesteś miłością. Nie musisz na zewnątrz rozpalać ognia, gdyż ogień jest Tobą. Ale ogień jest nam potrzebny. Kochany, nie musieć znaczy tylko tyle, że wszystko już jest. Możesz doświadczać dalej tego cudownego świata, ale nie musisz, chyba że musisz i tak twierdzisz. Wtedy to zmagasz się ze światem i nie widzisz miłości, którą jesteś już teraz. Możesz dalej doświadczać tego świata, gdyż doświadczasz jeszcze. Możesz, znaczy, że wybrałeś. Skoro to jest, to znaczy, że to jest już stworzone. A co jest stworzone, nie wymaga oceny i osądu. Gdy zaprzestaniesz osądzać świat, ujrzysz mnie w tobie, gdyż tak już jest. Zobacz, jak usilnie jest w tobie coś, co próbuje to zrozumieć, polemizować z tym, z tą formą. Nie ma takiej potrzeby tego rozumieć, gdy wiesz. Rozumienie jest kolejnym obrazem w świecie myśli. Nie masz nic rozumieć. Jesteś już wszystkim, jam jest w tobie wszystkim. Nie próbuj być, bądź. Wiesz przecież, że już jesteś. To jest wystarczające. Być, jaki jam jest. Tato, tato, ale jak być w formie? Jak być tu?
Zaprzestań kreować fałszywego wizerunku siebie przed sobą samym. Bądź ze sobą szczery w ciszy, w której ja jestem, a forma, obrazy będą się pojawiać nowe. Nowe odbicia, nowe kreacje. Co się pojawi, to zniknie. W oczach nieśmiertelnego, którym już jesteś. Przyglądaj się, podziwiaj obraz ze świadomością, co przychodzi, to odchodzi. Gdyż lepiej jest podziwiać to, co już zostało stworzone, niż to osądzać, karać i skazywać. Przecież to już było. Trzymanie się tego jest obłędem w umyśle moich dzieci. To też przeminie. Obłęd jest chwilowy. Ja to wiem, gdyż teraz jestem, a teraz nie ma nic. Teraz jest pełnią, która wymyka się umysłowi, który nadaje temu łatkę pustki, której się boi, gdyż trzyma się ciągle wrażenia, że się w czasie zrodził. Wieczność, kochany, jest jak ja, teraz. Tu jestem, trwam, który jestem. To by było na tyle. To by było na tyle. I pozostawiam to do, nawet nie tyle do rozważania, co do posłuchania i puszczenia tego wolno, żeby skorzystać tylko i wyłącznie z energii, która za tym się kryje i tym potencjałem, że być może w tobie coś kliknie i obudzi się w tobie to, czym jesteś, totalnie poza twoją kontrolą. To jest taki mały paradoks. <laughs> To jest taki mały paradoks. I tyle. Jeśli ci się podoba, postaw kawkę. Jak ci się nie podoba, to też minie. <laughs> Jeśli masz ochotę dołączyć do kursu takiej medytacji prowadzonej, gdzie codziennie spotykamy się o 6 rano i prowadzę medytację, której jedynym zadaniem jest to, żeby zatrzymać Twój umysł tu i teraz i żebyś sam objawił się sobie <laughs> w tu i teraz. Czyli to, o czym Boguś tutaj mówi. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia, jeśli chcecie oczywiście, na festiwalu szamana, który jest po sąsiedzku, gdzie mieszkam. No i tak się złożyło, że <laughs> dostałem możliwość podzielenia się czymś jednią, <laughs> czymś z Wami. I jeśli masz ochotę wziąć udział w tym festiwalu, bilety możesz kupić na festiwalszamana.pl i tam podczas kupywania biletu, jak wpiszesz kod zniżkowy OL, OEL, to dostaniesz 50 zł zniżki na wejściówkę na festiwal. To jest bardzo ciekawe, co to za festiwal będzie. Ja się cieszę, że dali mi taką możliwość posiedzenia sobie tam z wami i być może coś mądrego powiedzenia, albo i coś całkowicie głupiego, niedorzecznego. I tyle. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Łapka w górę. <laughs> Subskrybuj. <laughs> Postaw kawkę. Jeśli masz potrzebę skontaktowania się ze mną, skontaktuj się ze mną. I tyle. Dziękuję.